Siema, z tej strony tutaj Dominik Games Poland, a to jest kolejny film z SupermarketTogether, którego dawno zresztą nie było. I chciałbym w- z wami dzisiaj porozmawiać na temat produktów, ich kategorii oraz to, na jakie półki dane produkty w grze wchodzą. Więc ja sobie tutaj zaraz um, wstecz, załaduj sklep. Powiedzmy, że wejdziemy na ten supermarket Domino, bo tam będzie najłatwiej to ogarnąć. Mamy tu różne kategorie produktów. Jak sobie tu zamawiamy, mamy produkty podstawowe, mamy produkty mleczne, napoje gazowane, mrożonki, mm, higiena, produkty czyszczące, słodycze, przekąski, mięsa, konserwy, napary, mm, owoce morza, książki, napoje alkoholowe, apteka, warzywa, owo i owoce. Mamy opiekę nad dziećmi, ogrodnictwo, małą elektronikę i sezonowe. I tak, jeżeli chodzi o konserwy, na przykład, to w większości konserwy trafiają na takie zwykłe tutaj półki jak te piwa. Następnie mamy napary, o których zapomniałem powiedzieć. Też również jak konserwy, w zasadzie wszystkie napary trafiają na taką właśnie półkę zwykłą. Produkty podstawowe też trafiają na taką właśnie zwykłą półkę jak ta tutaj. Potem mamy napoje gazowane. I tutaj jest taka troszkę rozjazdówka, że tak powiem, bo na przykład te trzy tutaj u góry trafiają na zwykłą półkę. I to jest taki wyjątek, właśnie te trzy napoje, bodajże właśnie te tutaj o, te trzy kole w puszkach trafiają na zwykłe półki, natomiast reszta, czyli te energetyki, te napoje w butelkach i te herbaty tutaj, cała ta reszta, na to jest osobna półka. Na to jest bodajże taka lodówka. Jak widać, na takie lodówki, czyli te wszystkie herbaty cytrynowe, te wszystkie tutaj mm, jakieś te robcio, ropico jakieś, te energetyki, to wszystko już trafia do osobnej kategorii mm, półki, czyli lodówka.
Następnie mamy mrożonki. I tu są jakieś te pizze, fondue i tak dalej. I to na to wszystko jest osobna półeczka. Mianowicie to się przechowuje w zamrażarkach. Tu mamy, jak widać, jakieś pizze, mrożonki. Dalej. Dobra, i to wszystko są do zamrażarki, te mrożonki całe. Potem mamy higienę. Higiena trafia oczywiście na tamten, na taki zwykły regał. Produkty czyszczące to samo, czyli zwykły regał, nie będę pokazywał, bo żeby nie zanudzać. Słodycze i przekąski. Tutaj jest rozjazd na dwie rzeczy. Mianowicie wszystkie tutaj, od tego słoika z ciasteczkami do tego ciasto premium trafiają na zwykłe półki. Lody trafiają do zamrażarek. Więc tu jest to rozjechane. Takie migdały czy coś, czy jakieś ciasteczka trafiają na taką półkę, natomiast lody trafiają do zamrażarników. To jest chyba logiczne. Dalej, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Mięsa. Mięsa, jako że wymagają chłodzenia, trafiają do lodówek. Do takich tutaj lodóweczek. A owoce morza, tak samo jak energetyki, tak samo jak mięsne produkty, trafiają na lodówek. Książki, książki, taką zwykłą półkę. Tak, tak, książki trafiają na zwykłą półkę. Dalej mamy jeszcze jakie kategorie. Napoje alkoholowe na zwykłe półki. Lekarstwa na zwykłe. I tutaj jest jazda. Tutaj jest osobny regał na owoce i warzywa. Zaraz wam go pokażę. Ta półka prezentuje się w ten sposób. To są właśnie półki na... Tak wygląda taki drewniany regał i on jest na owoce bądź warzywa. Następna kategoria to jest opieka nad dziećmi. To trafia na zwykłe regały. I teraz znowu jest Produkt, który ma indywidualną półkę. W większości, bo też na przykład trzeba tutaj wziąć pod uwagę jeden wyjątek. Te tutaj rzeczy, czyli ta ziemia doniczkowa, nawóz, donica oraz y, tych czterech rzeczy, które trafiają na zwykłe półki, te cztery tutaj rzeczy, y, to wszystko pozostałe, czyli te grabki, nasiona, to na to jest specjalna półka. Mianowicie jest to taka półka z wieszakiem, o, taka jak tutaj. Przejdźmy do małej elektroniki. Mała elektronika, wyjątkiem klawiatury, gamepada oraz tutaj głośnika, tych słuchawek oraz mm, podstawowej konsoli do gier, które idą na takie zwykłe tutaj półki jak są, o te, to wszystko pozostałe leci na te podwieszane. Jak widać, tutaj mamy te U S B flasze jakieś takie, to to wszystko leci tutaj, te dyski, na właśnie te półki e, z haczykami. Następną kwestią jest kolejna rzecz. Projekty sezonowe, z tego co widzę, są na zwykłe półki. No właśnie. No właśnie zapomniałem o jednej kategorii produktów i tutaj ona znajduje się w tymże miejscu. Są to produkty mleczne. Nie powiedziałem, gdzie one dokładnie lądują. Wiadomo, produkty mleczne powinny na logikę trafić do lodówki. I tak to jest właśnie, te wszystkie masła, sery, jak tutaj widzicie, masło, margaryna, sery. Hmm, tutaj bodajże gdzieś były sery, dokładnie. Sery, jogurty trafiają właśnie do lodówki. Wyjątkiem tutaj mm, wśród napojów mlecznych jest samo mleko, które trafia na taką zwykłą półkę, ale to jest drobny szczegół, to jest jedyny wyjątek od reguły. Tak więc, jeżeli Wam się film spodobał, to tam zostawcie komentarz. Oczywiście mile widziana łapeczka w górę, nie nalegam, ale mile widziana. No i co? Widzimy się w następnych filmach. Cześć, cześć!